Gdzie się głosi uzdrowienia, tam dzieją się uzdrowienia. I na odwrót. Gdzie się modli o uzdrowienia i rzeczy się dzieją, tam lekko głosi się Ewangelię. To jest metoda Jezusa Chrystusa z Ewangelii. Po co ją zmieniać? Takie głoszenie jest trudne, jest ryzykowne, ale jest fajne i działa. Wiara ma związek z pewnym ryzykiem. Ktoś może powiedzieć, że gdyby wiedział, że na pewno Bóg kogoś uzdrowi, że zadziała, to by na pewno się pomodlił po uzdrowienie. Jakbyś wiedział, wtedy byłaby to wiedza i niepotrzebna by ci była do niczego wiara. Wiara jest wtedy, kiedy nie wiesz, kiedy nie widzisz, ale się spodziewasz czegoś od Boga. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, powiedział święty Paweł. Bóg nie oszukał nas w Ewangelii, gdy mówił, że wierzący na chorych ręce kłaść będą, a ci zostaną uzdrowieni. Ktoś może powiedzieć, że trzeba być roztropnym, że trzeba używać rozumu i tak dalej. Ja nikomu nie mówię, żeby nie używał rozumu. Fides et ratio. Jedno i drugie. Ale rozum to co innego niż wiara, a wiara to co innego niż rozum. Choć mogą ze sobą współpracować, możesz mieć rozum w szesnastki, w trzydziestki dwójki albo nawet więcej, a wiary zero, czyli nie mieć w ogóle wiary. Nie mieć w życiu żadnego doświadczenia wiary. Odnośnie na przykład uzdrowień. Możesz mieć wiarę, że Bóg jest, że jest dobry, że nas zbawił na krzyżu i że przygotował nam miejsce w niebie, ale nie mieć wiary w uzdrowienia, w uwolnienia i w żadne cuda i w przełomy życiowe. Bóg i ty musicie się nieźle napracować, żeby ukształtować taką wiarę. To nie jest tak, że tylko jacyś tam święci ludzie gdzieś tam mają swoją świętą, wielką wiarę, na przykład ojciec Pio albo Jan Bosko, że w jednej chwili stąpiła na nich wiara, już sobie mają tą wiarę i żyją długo i szczęśliwie i robią wszędzie cuda. I że reszta chrześcijan tego nie ma i podziwia tych herosów wiary. Każdy jest zobowiązany do wzrastania wierze, do pracy nad wiarą, do czynów wiary, do modlitwy o wiarę. My dzięki łasce Ducha Świętego i naszej pracy uczymy się wiary, wzrastamy każdego dnia w wierze. Modlitwa o wiarę to nie narzędzie manipulacji Panem Bogiem. Bóg chce naszej wiary. Różni ludzie są na różnym poziomie wiary. To wszystko się zmienia. Wiara z Królestwa Niebieskiego rośnie. Z małego ziarenka staje się wielkim drzewem. Jest łaska, która daje wzrost. Jest nasza praca. Wiara jest ze słuchania Słowa Bożego. Pracujemy ze Słowem. Słowo Boże pracuje z nami. My przebywamy ze Słowem. Słowo kształtuje naszą wiarę. Stajemy się jakby na nowo budowani ze Słowa. Stajemy się ze Słowa. Są osoby, którym bardzo zależy, aby Słowo Boże działało w nich z mocą. Oni nawet śpią ze Słowem. Biblia leży zawsze przy ich poduszce. U innych na przykład całymi nocami cichutko leci Ewangelia na przykład, czy, czy jakieś inne Słowo Boże z komórki. Ludzie szukają na różne sposoby swojego wzrostu w wierze. Na przykład niektórzy budują swoją wiarę, słuchając setki, jak nie tysiące katechez na ten temat w internecie, w danej dziedzinie. Później próbują się modlić za ludzi. Mają setki być może nieudanych modlitw. Znany charyzmatyk z Polski e, mówi, że setki razy się modlił, zanim zobaczył pierwszy cud. To była jakaś sprzątaczka w szkole. Została uzdrowiona. Jeden ze znanych ewangelizatorów ulicznych ze Stanów Zjednoczonych, który kilka lat temu nagrywał filmiki na żywo e, z uzdrowieniami, powiedział, że wykonał około tysiąca modlitw, zanim zobaczył wielki cud. Podszedł do jakiegoś ochroniarza gdzieś na parkingu, zapytał, czy może się pomodlić. Tamten był bardzo chory, to jakieś, jakieś kalectwo w ogóle, było jakieś śrubki, nie wiadomo co, ruszać się prawie nie mógł. I gość natychmiast został uzdrowiony, tylko ciepło poczuł gdzieś tam w plecach, już nie pamiętam. Ale mówi, mówi gość, że, że, że około tysiąca razy się modlił i nie widział czegoś takiego. Żona po prostu już, już była zła na niego, bo wchodzili do marketu, a on szukał ludzi na przykład kulawych, jakichś chorych na wózkach, żeby się za nich modlić. Jezus mówi, szukajcie tego tematu, a znajdziecie. Kto szuka, znajduje. Kołaczącemu otworzą. Wiara będzie wzrastać. Jeśli zaczniesz się modlić o wiarę i z wiarą, nawet z małą wiarą. Wtedy może się okazać, że każdy duch choroby, niemocy, który kiedyś sobie drwił z ciebie, z waszej modlitwy, zacznie uciekać. Zaczną się mnożyć uzdrowienia.